Guten Morgen, z tej strony Bart. Dzisiaj będzie nie o tych banknotach i monetach, co pokazywałem Wam w ostatnim odcinku, tylko o dwóch banknotach z Azji. Yy, o takich pięknych. Yy, bo ostatnio skapnąłem się, kiedy nagrałem odcinek o banknotach z yy, Birmy i Wietnamu, że mam jeszcze jeden banknot z Kambodży. I yy, jako, yy, że nadarzyła mi się okazja, żeby nagrać kolejny odcinek z Azji, no to postanowiłem znowu dwa banknoty z innych państw yy, nagrać, więc będzie to yy, Wietnam część druga i Kambodża, ale będzie inny banknot z Wietnamu. No więc zapraszam. Na początku może zacznijmy od tej Kambodży. Banknot jest przeładowany buddyjskimi motywami. Tutaj mamy, to nie jest pan Budda, tylko to jest, tylko to jest Norodom, Norodom Sihanouk jest jako taki mnich. Norodom Sihanouk był politykiem, był politykiem oraz królem Kambodży. Mamy oczywiście Buddę oraz głowę Nagi. Tak to się nazywa. To przy napisach tu mamy Buddę, tu mamy tego pana Norodoma jako mnicha. No więc ciekawe te banknoty. No taki dziwny pomysł, no ale w miarę okej. Co ciekawe, w porównaniu co do tego się wydaje, tutaj nie mamy żadnego zabezpieczenia dla niewidomych. To w ogóle nam tutaj nie działa, to jest po prostu takie kreseczki, od tak. Nic tu nie ma. Znak wodny również, co ciekawe, jest na całej powierzchni banknotu. Niby tu mamy takie ładne, fajne takie miejsce nawet na znak wodny. Ciekawe w sumie wyglądało głowa tego pana, albo Buddy, albo cokolwiek właśnie w tym miejscu. Ale niestety mamy na całym polu znak wodny, które są takie lokalne jakby malunki. Może się wam, może będzie się, nie, nie będzie się niestety dało zobaczyć. Yy, kupiłem go oczywiście na Allegro, również za jakąś drogą cenę. Bardzo fajna taka dziwna mm, tego materiału, jakby taki dziwny papier. Fajny, ale taki bardzo, nie wiem jak to powiedzieć, mocny może. No ale nic. Po drugiej stronie również mamy przeładowany różnymi rzeczami buddyjskimi. Tutaj mamy na znaku wodnym mamy posąg Khmerów, tutaj mamy Buddę, a tutaj mamy y, świątynię Wat Preah Keo. No, no więc tak nam ciekawie wygląda Bank of Cambodia.
Yy, jeszcze chciałem Wam jedną ciekawą rzecz pokazać dotyczącą yy, yy, banknotu z Birmy. A mianowicie na banknocie z Birmy, tutaj o, pod posągiem nimfy, o tutaj dokładnie, widzicie troszeczkę, mamy mikrodruk. Tylko na mikrodruku nie pisze, nie wiem, Bank of Burma czy coś takiego, tylko pisze nam Security Printing. Czy jak to dobrze tam odczytuję z tego malutkiego mikrodruku. To tak jakby na znaku wodnym pisało znak wodny, można tak powiedzieć. Dobrze, tutaj pełno też fajnych lokalnych malunków. Również, ale to jest takie coś, co wszędzie wygląda, jakby to były zabezpieczenia, ale to również nam się jakoś nie odbija, czy coś takiego. Tak po prostu taka ozdóbka. Dobrze, przejdźmy sobie do może do następnego banknotu. Banknot o nominale dwieście dongów wietnamskich. Jest to inna seria niż ten banknot, chociaż bardzo podobne są. Bo na tysiącu najniższym nominałem było pięćset, a tutaj najniższym nominałem jest albo właśnie to dwieście, albo sto. osiemdziesiąty siódmy rok, Ho Chi Minh. Jak już mówiłem w ostatnim odcinku, był to komunistyczny rewolucjonista, przewodniczący Robotniczej Partii również Wietnamu. No i tak to nam wygląda. Muszę pochwalić w ogóle pewne miasto, znaczy Kraków ostatnio. No może byłem ostatnio w Krakowie, musiałem załatwić pewną sprawę, no i jeszcze miałem, miałem troszeczkę czasu, bo byłem tam z tatą, no więc postanowiliśmy pójść do byle jakiego pierwszego lepszego antykwariatu i tam yy, po prostu na każdej ulicy był wysyp antykwariatów, to jest fajne, ze sklepy z starociami po prostu, ale w jednym były banknoty, było dwieście dongów, to właśnie to, było jeszcze dziesięć rubli, yy, dziesięć rubli tysiąc dziewięćset dziewiąty, ale to po moim pierwszym filmiku wiecie, że to mam. Było wojenne pięćdziesiąt złotych z Generalnej Guberni, był jeden funt, którego nie kupiłem i teraz trochę, troszeczkę żałuję. I było jeszcze miliard dinarów. Miliard dinarów też mam i za niedługo też zrobię odcinek taki ogólnie o hiperinflacjach i hiperinflacji tam w Jugosławii. Ale muszę sobie trochę więcej banknotów dokupić na ten, z tego tematu. A banknot ten dwieście mi się bardzo podobał. Pomyślałem od razu właśnie o tym, że mogę jeszcze zrobić właśnie filmik taki z Kambodżą i Wietnamem. No więc postanowiłem taki zrobić i tutaj mam. Banknocik fajny. Szczerze mówiąc, muszę Wam się przyznać, że tak bardzo nie lubię kupować na Allegro stanów U N C. No bo skąd na przykład wiesz, że yy, ten banknot za dwa ileś z Korei Północnej w stanie U N C jest yy, oryginalny i jeszcze taką samą cenę, za taką niską cenę. To jest jakieś po prostu, no, trochę dziwne. Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasz stosunek do kupowania banknotów z Allegro, takich właśnie. A tutaj mamy taki fajny banknocik, bo widać, że, znaczy był kupiony w tym, widać, że to nie jest jakiś, yy, jakiś taki yy, ten yy, yy, podrobiony. A na rewersie mamy mm, pole uprawne, traktorek taki z lat pięćdziesiątych, coś w takim stylu i yy, pola. Mamy tutaj również panie w takich tradycyjnych kapeluszach. I to by było dzisiaj na tyle. Jeżeli Wam się moje filmiki podobają, bardzo proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję, cześć!